Znajduje się tutaj Galleria Nazionale d'Arte Antica, rzymskie muzeum sztuki mające swoje siedziby w Palazzo Barberini oraz w Palazzo Corsini. Data założenia muzeum to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Zakres zbiorów to malarstwo i rzeźba. Pałac Barberini należał do najwspanialszych rezydencji barokowego Rzymu, co nie powinno zaskakiwać, gdyż przy jego budowie pracowało trzech znamienitych architektów tego okresu, czyli Carlo Maderno, Gian Lorenzo Bernini oraz Francesco Borromini. A pałacowe wnętrza malowidłami ozdabiali między innymi Pietro de, de Cortona oraz Andrea Sacchini. Obecnie dwie kondygnacje Pałacu Barberinich zajmuje Galleria Nazionale di Arte Antica, czyli Muzeum Narodowe Sztuki Dawnej, gdzie wystawione są dzieła starych mistrzów, między innymi Caravaggia, Rafaela czy El Greco. W Pałacu Barberini między innymi są obrazy takie jak Giovanni de Rimini, Wydarzenia z życia Chrystusa, około tysiąc trzysta piąty rok, Guido Reni, Święty Józef, tysiąc sześćset czterdziesty do tysiąc sześćset czterdziesty drugi rok. Następnie Guido Reni również, Salome z głową świętego Jana Chrzciciela, tysiąc sześćset trzydziesty piąty do tysiąc sześćset czterdziesty drugi rok. Następnie Triumf Bożej Opatrzności, Pietro de Cortona, przepiękne malowidła. I Narcyz Caravaggiego, przepiękny obraz. Wystawa w Pałacu Barberinich zajmuje blisko trzydzieści pomieszczeń i prezentuje dzieła rozciągające się od czasów wczesnych mistrzów i ikon dwunasty wiek aż po malarstwo barokowe.